Na scenie kabaretu pan K. wykonuje swoje magiczne sztuczki. Jego triki są naprawdę imponujące, ale niestety publiczność nie zwraca na niego uwagi. Jakiś czas później pan K. przybywa do hotelu położonego na odludziu, gdzie pies kierownika warczy na niego. Jutro rano ma wystąpić w pobliskiej kawiarni, ale kierownik odmawia podania mu wskazówek, zanim nie zamelduje się w hotelu. Zabiera go do pokoju i wyjaśnia wszystkie zasady. Na korytarzu pan K. widzi dziecko za rogiem i wykonuje małą sztuczkę, wypuszczając motyla, ale dziecko ucieka, gdy kierownik rzuca mu gniewne spojrzenie. Potem pan K. próbuje się uspokoić, ale jest zszokowany, widząc parę nóg wystających spod łóżka. Przygląda się bliżej i widzi starego mężczyznę, który patrzy na niego. Bez słowa mężczyzna wyczołguje się i opuszcza pokój. Następnie pan K. słyszy hałas i otwiera szafę, w której znajduje ukrywającą się pokojówkę. Ona również opuszcza pokój bez słowa. Pan K. wygląda przez drzwi i widzi dwóch intruzów rozmawiających, ale oni również odchodzą, gdy go zauważają. Kiedy pan K. rozpakowuje walizkę, znajduje swój plakat i rozrywa go na pół. Nie widzi nic, co porusza się pod tapetą ani wycieku wody. Następnego ranka przygotowuje się do wyjścia i kiedy spotyka pokojówkę, robi jej psikusa, strasząc ją. Idąc korytarzem, zauważa napis Wyzwoliciel napisany czerwonymi literami na ścianie. Idzie dalej i dalej, ale nie może znaleźć wyjścia, a każdy zakręt prowadzi do ślepej uliczki. Nagle słyszy dziwny dźwięk dochodzący z rur, które zaczynają się trząść. Wkrótce cały budynek zaczyna się trząść, a światła migoczą, podczas gdy dziwny dźwięk odbija się echem od ścian. Następnie otwierają się małe panele w ścianach i wychodzi z nich grupa muzyków, grających bardzo głośno na swoich instrumentach. Podchodzą do pana K., który natychmiast ucieka, przerażony tym, że zespół go ściga. Znajduje schody i idzie na następne piętro, ale muzycy podążają za nim również tam. Starsza pani wychodzi, aby sprawdzić, skąd dochodzi hałas, a K korzysta z okazji, aby się z nią ukryć. Zamyka pokój i odwraca się, aby przekonać się, że są to dwie kobiety, po czym traci przytomność. Chwilę później pan K. budzi się na kanapie. Kobiety przedstawiają się i oferują mu kawę. Są zachwycone, słysząc, że K jest magikiem i chcą wiedzieć, czy widział swoich ludzi przeciętych na pół. Czując się nieswojo, pan K ogłasza, że musi odejść, więc siostry zabierają go do mapy pięter. Znajduje miejsce Jesteś tutaj, ale nadal nie ma wyjścia. Siostry mówią mu, że nie opuszczały hotelu od lat, ponieważ schody są zbyt trudne dla ich starych nóg, a tutaj mają wszystko, czego potrzebują. Przepraszają, że nie mogą mu pomóc i mówią, że powinien odwiedzić wyrocznię. Pan K sprawia, że pojawia się kwiat, zanim odchodzi. Po przejściu przez kilka kolejnych korytarzy światła znów zaczynają migotać i widzi biegające dzieci. Melinda przechodzi z jednego pokoju do drugiego, a pan K. próbuje za nią pójść, aby poprosić o pomoc, ale drzwi są zamknięte.
Kiedy jest zajęty, dzieci kradną jedną z jego walizek i chowają się w pokoju. Pan K pędzi za nimi, ale kiedy otwiera drzwi, znajduje tylko szafę. W tym momencie na końcu korytarza pojawia się zespół, a dwóch kelnerów wbiega do szafy, więc pan K podąża za nimi. Teraz znajduje się w pokoju z zespołem i zostaje zauważony przez Gagę, która nazywa go nowym gościem, a następnie ciągnie go do głównego stołu. Jest zbyt zaniepokojony swoją walizką, więc Gaga idzie poszukać dzieci, podczas gdy kelnerzy nadal oferują mu jedzenie. Za każdym razem, gdy K próbuje zajrzeć do drugiego pokoju, facet przy stole przesuwa się, aby zasłonić mu widok i opowiada o tym, jak niesamowita jest Gaga. Wkrótce wraca bez walizki i zaczyna mówić o sztuce, mówiąc, że jej muzycy są w trasie koncertowej stulecia. Następnie Gaga przygotowuje się do kąpieli, a zespół opuszcza pokój, wypychając pana K. Tłum przejmuje korytarz, wypełniając go chaosem. Pan K spogląda na zegarek i zdaje sobie sprawę, że spóźnił się na spotkanie. Kelner potyka się i wkłada mu tacę do ręki, więc Melinda ustawia go w kolejce z innymi kelnerami i zabiera ich na dół do kuchni. Po założeniu mu fartucha pan K zostaje wepchnięty do linii produkcyjnej, gdzie dziesiątki kucharzy przygotowują posiłki. Anton wyjaśnia, że Melinda jest córką szefa kuchni i że pan K ma szczęście, że dostał tę pracę, ponieważ trudno jest się tu dostać. Aby przekonać kucharzy, że nie jest kolejnym pracownikiem, pan K zaczyna robić sztuczki z jajkami, a nawet żongluje nimi. Jednak Melinda mówi mu tylko, żeby jutro przyszedł do pracy punktualnie. Po zakończeniu zmiany pan K zostaje zabrany do sypialni, gdzie wszyscy pracownicy piją i zasypiają w stosie. Ma dziwny sen o krwawiącej szczelinie w ścianie. Rano Anton budzi pana K, który jest zszokowany, widząc, że zamiast eleganckiego garnituru ma na sobie stare ubrania, więc Anton zabiera spodnie innego pracownika, aby mógł je założyć. W kuchni pan K słyszy dziwne odgłosy dochodzące z rur, ale Anton mówi mu, żeby się nie martwił, ponieważ ostatnio były problemy z instalacją wodociągową. Zmęczony czekaniem pan K próbuje opuścić kuchnię, ale Melinda wciąga go do magazynu. Popycha go na meble i robi z nim, co chce. Potem pan K zostaje wysłany do biura szefa kuchni i zmuszony do wysłuchania długiego wykładu o jajkach. Dzieli się drinkiem z panem K, mówiąc, że go lubi i że jest naprawdę utalentowany, więc może podzielić się z nim całą swoją wiedzą. Później w pokoju Anton jest zaskoczony, widząc, że pan K wrócił z kilkoma książkami, które dał mu szef kuchni. Podczas gdy Anton bierze książkę, aby też się trochę nauczyć, pan K wykorzystuje bąbelki w pokoju, aby wykonać kilka sztuczek. W tym momencie ponownie słyszy odgłosy z rur, więc opuszcza pokój, aby to sprawdzić. Po zamknięciu drzwi ponownie słyszy odgłosy i rozkłada ręce, próbując dotknąć jednocześnie obu ścian, ale bezskutecznie. Następnie K idzie do łazienki, oczywiście zamykając drzwi, aby zachować prywatność. Nagle klamka zaczyna się trząść i nie przestaje, dopóki pan K nie mówi, że jest zajęty. Następnie słychać szeptany głos, pytający K, czy jest prawdziwy i czy plotki o tym, że jest wyzwolicielem, są prawdziwe. Gdy głos mówi, że nie ma zbyt wiele czasu, pokrywa na dole drzwi zostaje zepchnięta i do środka sięga kilka rąk. Pan K kopie je, mówiąc, że musiały go pomylić z kimś innym, ale ręce nadal ciągną go za nogę.
Dopiero gdy K mówi, że jest nikim, ręce znikają. Przestraszony i zdezorientowany, postanawia spędzić noc w łazience. Rano Anton przychodzi po niego do pracy, a pan K wymiotuje. Wtedy K zauważa, że słowo wyzwoliciel pojawiło się również na tych ścianach. Anton uważa, że to tylko żart wandali i obaj idą do kuchni. Podczas pracy Anton wyznaje, że pracuje w hotelu od 7 lat i nie pamięta, kiedy ostatnio był na zewnątrz, więc nie wie, gdzie jest wyjście. W tym momencie pies pojawia się u stóp K, a wkrótce potem do kuchni wchodzi kierowniczka. Pan K próbuje za nią podążać, ale po kilku zakrętach traci ją z oczu. Następnie K idzie do biura szefa kuchni i próbuje zrezygnować z pracy, mając nadzieję, że ktoś go wyrzuci. Jednak szef kuchni oferuje mu awans, aby zatrzymać go w pracy. Pan K odrzuca tę propozycję, co powoduje, że szef kuchni płacze i błaga go na kolanach. Kiedy mężczyzna obejmuje pana K, prosi go, aby mu zaufał. Szef kuchni zabiera K do jego nowego miejsca w kuchni i daje mu bardziej elegancką czapkę, co wzbudza zazdrość Antona. Po zakończeniu zmiany pan K próbuje porozmawiać z Antonem, który jest wściekły. Anton uważa, że K chce tylko osiągnąć szczyt i nie obchodzi go, kogo po drodze zniszczy. Pan K postanawia spać w swoim pokoju hotelowym, gdzie ciągle słyszy odgłosy rur w ścianach. Na wszelki wypadek przywiązuje mocną linę od okna do drzwi. Następnego ranka zauważa, że lina jest obwisła. Oznacza to, że pokój się skurczył, a odgłosy to przesuwające się ściany. Pędzi, aby powiedzieć Antonowi, że hotel się kurczy, udowadniając to, pokazując, że jego ręce mogą teraz dotknąć jednocześnie obu ścian. Anton nie wierzy mu, ale kiedy idą do kuchni, zastają tam całkowity chaos spowodowany brakiem miejsca. Pan K mówi szefowi kuchni, że powinni ewakuować hotel, ale szef kuchni odmawia, twierdząc, że muszą gotować dla gości. To sprawia, że K traci panowanie nad sobą i krzyczy, po czym wskakuje na stół, aby wyjaśnić pracownikom, co się dzieje. Pracownicy uderzają w patelnię, a pan K skacze z stołu na stół, pytając ich, czy ich życie nic nie znaczy. W tym momencie szef kuchni odczuwa ból w klatce piersiowej i potyka się, ale nadal nakazuje personelowi wyrzucić pana K z kuchni. Pan K zostaje wyrzucony na korytarz, a drzwi kuchni zostają zamknięte, aby go nie wpuścić. Następnie pan K idzie poszukać sióstr i odkrywa, że wszyscy goście zostawili meble na korytarzu, ponieważ nie mieszczą się one już w ich pokojach. Pan K pomaga duetowi wynieść kanapę, a one wspominają o obecności boskości hotelu. Następnie siostry wracają do swojego pokoju i głośno odtwarzają muzykę, śpiewając razem z nią. W swoim pokoju pan K znajduje mapę w szufladzie, słysząc narastające odgłosy. Rury nadal się trzęsą, zespół maszeruje korytarzem z gagą, personel kuchenny tworzy muzykę za pomocą swoich narzędzi, a nawet kierownik tańczy razem z nimi. Rura pęka i wycieka na tapetę, a K czuje, jakby jego głowa miała eksplodować. Ściana pęka, kurcząc się, a okno w pokoju pana K nagle eksploduje, powodując jego upadek. Gdy wszystkie odgłosy w końcu ucichają, pan K zagląda przez potłuczone szkło i widzi pozostałe ściany hotelu. W tym momencie wszystkie pozostałe okna również eksplodują, rzucając go z powrotem na łóżko. Następnie pan K wiesza mapę na ścianie za pomocą gumy do żucia i dodaje kartkę papieru z narysowanym przez siebie korytarzem.
Ponieważ pokój się skurczył, wyrzuca część mebli przez okno, a następnie idzie do szafy po kredę. Następnie zaczyna eksplorować korytarze, zaznaczając kredą ściany i podłogę oraz rysując schemat w notesie, aby móc dodać stronę do swojej mapy. W szafie magazynowej znajduje trochę jedzenia. Czasami zagląda do kuchni, ale Melinda spogląda na niego groźnie, aby zmusić go do opuszczenia pomieszczenia. Mapa rośnie do niemożliwych rozmiarów, co doprowadza pana K do szału, więc aby poradzić sobie ze stresem, krzyczy przez okno, że się nie podda. W miarę upływu czasu w korytarzach pojawia się coraz więcej mebli. W końcu pan K znajduje psa kierownika, który zaczyna lizać ścianę. W tym momencie wyłącza się prąd i pan K myśli, że jest sam w ciemności, aż zaskakuje go światło latarki. To mężczyzna, którego K znalazł pod łóżkiem, który teraz upuszcza latarkę na ziemię. Kiedy K ją podnosi, mężczyzna znika. Pan K rozgląda się przez kilka sekund, ale wtedy wraca prąd i ujawnia mężczyznę na końcu korytarza. Bez względu na to, ile pytań zadaje K, mężczyzna nie chce mówić. A kiedy pan K próbuje się do niego zbliżyć, ten cofa się. Następnego ranka pan K budzi się w łóżku i widzi starego mężczyznę śpiącego u jego stóp. Próbuje go obudzić, ale bezskutecznie. Później, gdy K kontynuuje pracę nad mapą, mężczyzna podąża za nim, a nawet przyjmuje od niego przekąskę, zanim w końcu odchodzi. W tym momencie pan K z przerażeniem odkrywa przerażające macki poruszające się w szczelinach na ścianie. Podnosi tapetę i znajduje dziwny organizm złożony z macek. Kiedy K dotyka go, macki wiją się i powodują drżenie całego budynku. Wyczuwając to, kierownik zaczyna szukać przyczyny. Pan K próbuje użyć tacy, aby oddzielić organizm od ściany, ale budynek znów się trzęsie, a światła migoczą. Pęka również rura, więc pan K postanawia opuścić ten korytarz. Po ponownym zobaczeniu słowa wyzwoliciel, pan K wraca do swojego pokoju i zastaje tam czekającego mężczyznę. Pan K wypija trochę alkoholu, po czym odwraca się i widzi całą rodzinę siedzącą przy łóżku. W głównym korytarzu kierownik próbuje pomóc organizmowi pozostać na ścianie. Kiedy pan K wraca do mapowania terenu, widzi w korytarzach wiele osób, które zaczynają za nim podążać. Próbują go również dotknąć, jakby był świętym zbawcą. Wybucha i krzyczy, żeby przestali, po czym zdaje sobie sprawę, że może wykorzystać ich oddanie. Pan K rozdaje papier i kredę, prosząc tłum o pomoc w sporządzeniu mapy. Wszyscy wiwatują, po czym się rozchodzą. Następnie K wspina się na stos mebli i widzi kierownika, ale poślizgnął się i uderzył głową, co spowodowało utratę przytomności. Chwilę później K budzi się i wraca do swojego pokoju, gdzie odkrywa, że tłum zjadł całe jego jedzenie, ale nie narysował ani jednej mapy. Jeden z mężczyzn używa nawet szczoteczki do zębów pana K. Wściekły pan K próbuje ustalić zasady, ale nikt go nie słucha, ponieważ przez drzwi i okna wciąż wchodzi coraz więcej osób. Następnie pan K idzie do kuchni, która znacznie się skurczyła i jest pokryta mchem.
Personel pije jak zwykle, a pan K nie wie, co robić. Anton zaskakuje go od tyłu i zaprasza do środka, mówiąc, że mogą udawać, że nic się nie stało. Jednak K nie chce ignorować prawdy, a Anton zwraca uwagę, że prawda pana K nie jest lepsza od jego. Kiedy pan K próbuje wrócić do swojego pokoju, nie może go otworzyć, ponieważ wiele osób śpi przed nim. Pan K nie ma innego wyboru, jak spać na korytarzu, a hotel zrzuca na niego tapetę jako koc. Rano pan K budzi dzwonek telefonu. Wbiega do swojego pokoju, ale okazuje się, że gość już odebrał telefon i się rozłączył. Pan K wpadł w szał i potrząsa mężczyzną, obwiniając go za zrujnowanie wszystkiego. Staje się tak agresywny, że inni muszą go odciągnąć. Tłum twierdzi, że dał im fałszywą nadzieję, ponieważ nie znalazł wyjścia i ignoruje pana K, gdy ten próbuje wyjaśnić, że nigdy nie nazywał siebie zbawcą. Wkrótce korytarz również pokrywa się mchem i pojawia się królik. Pan K zdaje sobie sprawę, że zwierzę znalazło jego walizkę i zagląda do środka w poszukiwaniu swoich rzeczy. W tym momencie przebiega pies, a pan K podąża za nim i odkrywa kilku mężczyzn zmywających kredę ze ścian. Zdając sobie sprawę, że tłum działa przeciwko niemu, pan K krzyczy na nich i goni ich do swojego pokoju, gdzie zaczyna bić wszystkich miotłą, aby zmusić ich do opuszczenia pomieszczenia. Kiedy się uspokaja, pan K zauważa coś w łóżku. Są to fragmenty mapy, które tłum ukrywał pod prześcieradłami. Przedmioty zaczynają latać przez okno, a pan K wygląda na zewnątrz. Wygląda na to, że grupa zajęła inny pokój i rzuca w niego przedmiotami jako karę, więc pan K rozbija łóżko i zakrywa okno drewnianymi deskami. Następnie lampa sufitowa powoli się odkręca, a pan K odsuwa się, zanim ona spadnie. Siostry pojawiają się w otworze i oferują mu kawę, podczas gdy on pracuje nad złożeniem mapy. W końcu postanawia ponownie wyjść, aby narysować nowe fragmenty mapy, ale zastaje w korytarzu rozgniewany tłum, w tym Antona i Melindę. Rozpoczyna się pościg i pan K musi szybko wrócić do swojego pokoju, gdzie blokuje drzwi krzesłem. Ludzie walą w drzwi, a inni rzucają przedmiotami w jego okno. Siostry mówią panu K, że droga wyjścia nie musi być taka sama jak droga wejścia. Zmęczony pan K drwi z nich, otwierając różne szuflady, ale kiedy przesuwa szafę, z przerażeniem odkrywa na ścianie organizm z mackami. Tworzy on przerażający tunel, który siostry nazywają wspaniałym, ale ohydnym. Pan K jest gotów podjąć ryzyko, ale siostry odmawiają pójścia z nim. Przerażony, ale zdeterminowany, pan K zaczyna czołgać się przez obrzydliwy tunel, dostrzegając światło na końcu. Znajduje błonę blokującą wyjście, a kiedy ją dotyka, dziwna istota przypominająca kałamarnicę po drugiej stronie wydaje dźwięk. Pan K pyta ją, czego chce, i koncentruje się, aby poczuć to, co ona czuje, dowiadując się, że jest zmęczona i nie wytrzyma już długo. Pan K uważa, że zasługuje na wolność. W tym samym czasie tłum wyłamuje drzwi i wpada do pokoju. Słyszą stworzenie i myślą, że to wyrocznia, więc padają na kolana, aby się modlić. Wkrótce do tunelu wchodzi więcej osób, a ich niezdarność sprawia stworzeniu wiele bólu. Ściany hotelu drżą, a pan K zdaje sobie sprawę, że stworzenie umiera. W tym momencie menadżerka wpada do pokoju i desperacko odciąga ludzi.
Następnie próbuje wejść do środka i mówi panu K, że jest mordercą, ale on ignoruje ją i zaczyna naciskać na membranę, aż stworzenie wychodzi, a ciemność przejmuje kontrolę. Nagle pan K znajduje się unoszący się w wodzie. Stworzenie pojawia się wokół niego i chwyta go za nogę, aby wyciągnąć go do światła powyżej. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.